Cześć, ja nazywam się Greg Stroyer, witam was w kolejnym odcinku z Brotato i dzisiaj zagramy sobie ciekawe jaką postacią. Mam taką nadzieję, że chociaż się nie wyrąbię na tym co ostatnio. Powiem tak, kurde, co by to może jakiś inżynier? Nie. Był tutaj gdzieś jakiś cyborg. O, właśnie, to jest to. Miał miniguna. Okej, czyli muszę coś na dystans mieć. To mi się wydaje. Wezmę sobie jakiś pistolet maszynowy. No i niech to nie będzie. I niech to będzie to. Dobra, te pierwsze levele nie są aż takie trudne, nie? Tutaj nie ma żadnego problemu. Gorzej jest później. Jeszcze awansowałem sobie z żyćkiem. Zarąbiście. No i po pierwszej fali. Dobra, co by tutaj wybrać? Inżyniera obrażenia. Nie, obrażenia nie. Wziąłbym sobie maksymalne PZ-y, żeby to jakoś ogarnąć. Obrażenia w walce wręcz, zbieranie. Niech to będzie. Wziąłbym to i wziąłbym to. No i gicior. Przepraszam, że na moim kanale nie ma jakiejś różnorodności, nie? Żeby tam inne gry były, tylko zazwyczaj jest CS i Dead by Daylight, ale to raczej są te gry, które one mi się nie nudzą po prostu i mogę w każdej chwili sobie to nagrać na spokojnie, zrobić jakiś fajny odcinek, a w innych grach, kurde, przetwórz, bo chyba nie miałem obrażeń od żywiołów, nie? Miałem na minusie coś takiego, chyba tak. Weźmiemy sobie i tak i tak maksymalne PZ, żeby to było lepsze, obrażenia dystansowe. Weźmiemy sobie ten rewolwer. Chyba że... Nie, ciasto nie bierzemy, bo będzie słabiutkie. Weźmiemy dwa rewolwery. A mogę sobie je ulepszyć, kurde, zapomniałem o tej opcji. No dobra. Ale powinno zaraz to wszystko się uspokoić, nie? Dobra, na spokojnie, tutaj fala trzecia. Fala trzecia jest łatwa do przejścia. Z tego, co mi się tam wydaje. Ale chyba raczej jest łatwa. Dobra, mamy jeszcze tam jakieś serduszko jedno. Przydałoby się szybko strzelność tak zebrać. Okej, to może być fajne. Szansa uniki, szansa krytyczne. Pancerz, ja mam pancerz jakiś tutaj. Na pancerz drugorzędny to nie. Nie mam, no ale szansa na uniki też mam? Czy nie mam czegoś takiego? Nie mam. Weźmiemy... O Boże, wziąłem coś innego, co chciałem. Ja. Dobra. Ej, będzie ciężko. No dobra, no już niech będzie. To zostawiamy. Chyba... A nie, dobra, wymienimy sobie. Przetwarzanie przedmiotu zapewnia ci o 35 sztuk materiałów więcej. O! To takie może być. Połączymy sobie na lepszy rewolwer. Dobra. Chociaż tyle dobrego.
Przydałoby się więcej tych do ulepszeń. Bo niestety to jest później tak średnio z tym, żeby to zbierać. Ale jak na chwilę obecną jest git. Tam coś zebrałem jeszcze przy okazji. Nie wiem, czy ktoś się w ogóle orientuje z moich widzów. Czy w tej grze jest jakikolwiek boss? Tak szczerze. Bo ja tak aż tak bardzo w tą grę nie gram. Wezmę ten zasięg. Ale no chcę się troszkę więcej dowiedzieć o tej grze. Bo przy przenoszeniu materiałów nie, to takie średnie. To też nie mogę. Prędkość ataków, zasięg. Wezmę ten pancerz, ten zmniejszę sobie ten pancerz. Wezmę sobie tą szybkość. Wydaje mi się, że to będzie dobre rozwiązanie, ale przekonany do końca to ja nie jestem. Dobra, mamy piątą falę. Piąta fala jest gicior, moi drodzy. Gicior, piąta fala. Patrzcie na tą flagę, co mam tutaj nad głową. <laughs> Jak to fajnie wygląda. Zobacz, ja coś tu jeszcze zdobędę, jakiś poziom? No nie. Maksymalne PZ. Pistolet maszynowy weźmiemy i to sobie połączymy z tym. Zamienimy materiały szybkość. Oj, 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 shurikeniki. Żabka, szansa na unik. Zbieranie, broń laserowa. Szansa na unik. O, właśnie. No i super. Mamy różowego już. Więc jest gicior. Fala szósta. Chyba idzie mi troszeczkę lepiej niż ostatnio, bo mam inną postać, bo wcześniej chyba grałem tą zwykłą, standardową postacią. A tutaj mam tego cyborga, którego odblokowałem sobie ostatnio i nawet jakoś to tam dobrze mi idzie. Może troszeczkę później mogą być problemy, no ale wydaje mi się, że jest na razie w porządku. No już są problemy. Bo ja gubi się w te, no, iksiki czy krzyżyki. Tak, dobrze powiedziałem. A, tu 23 mi zniknęły, dobra. Zasięg, tak kurde. Obrażenia dystansowe może, co? O, to regeneracja byłaby dobra. Szansa trafienia krytyczne minus pancerz. Te obrażenia od wybuchów weźmiemy sobie. Bo to mam coś takiego, czyli... Aha, okej, czyli coś jakby musiał wybuchać, ale później tam są chyba jakieś granatniki, granat, więc to mi się przyda. Chyba że jest taka postać, że ja biorę złe rzeczy do tej postaci.
Pójdzie się zobaczy. Dobra. Teraz mamy tutaj. O, plus 20 coś tam dostałem do czaszki, tak mi się wydaje. Chyba było HP. Oj, troszkę mnie zranili, ale to takie... To tylko rana, to tylko taka mała ranka. O, 36. No, weźmiemy ten zasięg. Miotacz ognia. Uuu, oj, to pokuszę się na to, ale nie, czekać, obrażenia. A nie, to są od żywiołów, to nie mogę, kurde. Okej, to mamy to połączone. Jedziemy dalej. O, wieżyczki plus 3 odrzutu bym wziął sobie. Szczęście, regeneracja PZ-ów, odzyskiwanie. Dłoń, brzydki to nie, tak rewolwer. Okej. Tak to inżyniery, a czy to by mi się przydało? No nie za bardzo. Dobra. O, mamy tą wieżyczkę. Te wieżyczki są naprawdę przydatne. Tak mega przydatne, bo to ostatnio sobie pograłem trochę i tak z tymi wieżyczkami to miałem chyba 4 wieżyczki, jeszcze jakieś dwie leczące. Więc nawet mi to dobrze szło. Dobra, 9. level. Zaraz będziemy 10. Fala 8. No tak. Spoko. Najgorsze jest to, że ostatnio mi się coś zrobiło w oko i tak... Ciężka sytuacja, tak wam powiem. Po tego drona to mega mnie to boli. Odkąd przyszedłem, odkąd przyjechałem, to takie kurde, mam napuchnięte trochę te oko. Ale ja się poświęcę, żeby dzisiaj mieć odcineczek fantastyczny dla was, moi kochani widzowie. O. To by się przydało. Broń laserową mam. Mam tutaj jakąś. No weźmiemy to, przetworzymy sobie. Weźmiemy tą broń laserową. Do tego wymienimy sobie pistolet maszynowy. Pistolet maszynowy mamy. Rewolwer też mamy. Kurde, tak średnio to zrobiłem. Dobra, jeszcze raz. Tu jest medyczny, pukawka. O, darowym w sklepie. To może się przydać. I tak, to bym wziął i to bym wziął. I to sobie zablokujemy, żeby to mieć na kolejny ten, wymianę. Za kolejne punkciki sobie to kupię.
No na chwilę obecną, jak tak patrzę, no to jesteśmy już w takiej sytuacji, że nam tutaj się nic nie stanie. Chyba. Ale lepiej kuchać na zimne, czy dmuchać na... No wiadomo, o co mi chodzi. O, ty, patrzcie. Te skurczybyki, które to są. Gdzie moja myszka? Tu te, które atakują cholerę jedne. Te też. Oj, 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 oj. Ale wy się fokusujecie na mnie. Ej, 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 nie wolno wam. Ej, halo. Halo, ja nie chcę zginąć. Ej. Dobra, jedz, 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 jedz. Jajko, uciekaj. A, 65, kurde. Dobra, weźmiemy sobie szybkość trochę. Weźmiemy sobie te obrażenia wysadzonego zdrowia, zasięg, prędkość. Dobra, niech będzie to. Szczęście, obrażenia. O, szczęście się przyda w sumie. O kurde! Coś bym musiał sprzedać. Coś muszę chyba sprzedać. Dobra, zablokuję to, zablokuję to, bo to jest inżynieria, zdobywanie PD i maksymalnie, dobra, to nad tym się odkuję. Bardziej mnie interesuje to ta inżynieria, nie inżynieria, tylko te wieżyczki. No i te wybuchy, nie? Bo to też jest jakaś pomoc jakakolwiek. Bo to są oczy. No chyba oczy wziąłem, kurde. No dobra. Ale jest okej. Będzie jeszcze mi zaraz łatwiej, jak weźmiemy sobie tę laserową wieżyczkę, bo raczej to będzie mega przydatne dla mnie. Bo no kurde, masz minigana, masz wieżyczki i to już jest jakieś combo, kurde, które cię nie zabiją, nie? To tak chyba Dobra, dawaj, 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 nie, ale nie do krańca mapy, ej, no bez przesady. Co ja robię? Ja. No, ty, ej, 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 no, no. To maksymalne weźmiemy sobie, to weźmiemy, to weźmiemy. Smutny pomidorek, obrażenie od żywiołów. Wymienię. Okej, tu mamy wieżyczkę. Oczy obcego. Może być. I bransoletka energii. Nie, to mi się nie przyda akurat. Lecimy dalej. To musiałbym niektóre rzeczy sprzedać, żeby mieć lepsze bronie. Tak te niebieskie to tak średnio biją. A kolejne fale są o wiele trudniejsze niż ta, po którą teraz przychodzę. Albo tamtą, co miałem wcześniej, kurde, tak się nie spodziewałem trochę tego, że tak szybko mi się prawie umrze. Tak kurde, do tego rogu mapy tak wchodzę, cały czas mnie tu ciągnie.
Stać przy tej wieżyczce, może coś mi to doda. Po te punkty, po punkty idę, po punkty. Odsuńcie się ode mnie. Zostawcie to moje punkty. Dobra. Ale dużo, dużo straciłem. Obrażenia w walce wręcz. Nie, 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 nie chcę tego. Szybkość weźmiemy. Prędkość ataku. Rośliny. O, kijek, a nie, to jest kijek na ten, na bliskie odległości. Wymień. Okej, tu mamy coś. Okej. Okej, już mamy kilka fioletowych. Zarąbiście. Wymienię sobie jeszcze. Ty przynęta na arenie pojawia się. Okej, może być, to też mi się przyda, bo troszeczkę sobie umieram. <laughs> Dobra, i mamy wieżyczkę kolejną. To jest na plus już. O, tu mamy dwie. Dobra, to się tutaj w tym rogu będę chować. Blisko tych wieżyczek, żeby mnie nic tutaj nie zaatakowało zbytnio. O, osiągnięcie zdobyłem, okej. To już troszkę bardziej potężniejsi są przeciwnicy, tak szczerze. Oj, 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 oj. No dobra. A, bo ta wieżyczka zamraża, dlatego. Dobra. To dlatego tak dziwnie się na niebiesko robią przeciwnicy. Kurde, umierajcie szybciej. Bo ja chcę dalej grać. Dobra. Weźmiemy sobie też szczęście, może coś to daje, bo nie wiem, nawet nie czytałem tego. Nie, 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 ja takie rzeczy się nie będę bawić. Pancerz, obrażenia maksymalne, a może w sumie być to. Tutaj jest szansa. Uuu, obrażenia walce wręcz. Wszystko na minus, ale w stosunku do zdrowia szansa na unik. Może być w sumie. Tak kurde, korci. Korci tak trochę, szczerze mówiąc. No dobra, jedziemy dalej. Kolejna minutka do przetrwania. Wcześniej było pół minuty, teraz jest minuta już. Im dłużej się gra, gra się coraz bardziej wydłuża i to jest takie kurde średnie trochę. No dobra, ale te wieżyczki mi się bardzo podobają, tak szczerze. Tak. Oj, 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 kolega, kolega! No, nie wolno tak mówić.
To już są uzbrojeni, o cholera. A ja nic o tym nie wiem. Kurde, muszę manewrować jakoś. Uniki. Unikaj, unikaj, potężne jajeczko. Unikaj, unikaj ich. O kurde bele. A, zaatakowali mnie, jestem w rogu. Nie! Tylko nie to, tylko nie to, tylko nie to. Ej, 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 spokojnie, no spokojnie, no właśnie, no spokojnie, no tak. Tak, no spokojnie. Kość, wziąłbym to sobie. Dobra, to 240, właśnie nie wiem, kurde, czy by tego nie wziąć. Dobra, wezmę sobie to. Ale zrobiłem chyba największy błąd teraz. Szansa na obrażenia zadawane. O, są miny. Miny mi się bardzo przydadzą. Mam -1 pancerza. Ale może więcej mi da ta pelerynka. Nie wiem, taką nadzieję, że to chociaż mi troszeczkę poprawi. Dobra. Zbieram więcej tych odłamków zielonych. Tych punkcików. W ogóle jak tego ostatnio patrzyłem, to tak cała produkcja tej gry. Mam jeszcze jakieś inne, to też mogę sobie coś obczaić, może sobie coś nagram z takich gierek. Wiem, że jakieś dwie są darmowe, z tego co pamiętam. Że mi się spodobają. Tak mi się język dzisiaj plącze. Jest dzisiaj mega gorąco, więc... Będzie powtórka ze streamka jakiegoś od Kasix. Ale chyba... Oj! Dobra, jest git, jest git, jest w porządku. Jest. Na koniec fajnie skotyki. Uuu, o, okej, tam by się przy... Okej. Dobra, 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 szansa na unik. Okej, minus to, okej. Szansa na trafienie krytyczne spadnie. Przy ataku zasięg -1 pancerz. To bym chciał sobie przerobić, no ale kurde nie mam tych niebieskich maszynówek i rewolwera niebieskiego. A przydałby mi się teraz. Tylko że te wieżyczki są blisko mnie. Jakby nie były. Patrzcie, ale moja postać wygląda jak taki kurde gladiator, tak szczerze. Taki... Nie, dobra. On wygląda jak taki ten, król czy coś. A jak nie, no to kurde jakiś mistrz Jedi. Tylko z karabinami. Ty właśnie, może zrobimy jakiś mistrz Jedi. Nie wiem, czy to są miecze świetlne, ale chyba nie. Oj, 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 koledzy. Myśmy się tak nie umawiali.
Myśmy się tak nie umawiali, żeby podchodzić aż tak blisko. Oj, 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 oj. Tylko to się robi troszeczkę bardzo potężnie. A ja chcę szybko... Okej, uniki mi się aktywowały. Chciałem jeszcze wziąć te wszystkie punkty, ale kurde. A nie, dobra, nie mogę wziąć tego, bo troszeczkę mi te statystyki pogorszy. Zdrowia, zbieranie, regeneracja. Jest minus 5, wykrywacz metali to tak średnio. Weźmiemy sobie to, ok. Może być. To weźmiemy sobie jeszcze. Zdobywanie PD wysadzonego, weźmiemy to jeszcze. Szansa unik adrenalina. Uuu, to też bym sobie wziął, ale to muszę sobie w kolejnej fali weźmiemy. Dobra. Jedziemy dalej. Te fale dosyć są takie długie, więc ja może to sobie później potnę, żebyście tam mieli ogarnięte to do oglądania. Muszę się troszkę pobawić, bo ostatnio to z montowaniem mi coś nie idzie. Będę musiał jeszcze sobie jakąś muzyczkę do tegować tam gdzieś. Bo ta muzyka z tej gry tak średnio, chyba że bez muzyki, tylko mój głos, nie? I też to jakieś wyjście jest. Cały czas te wieżyczki napierniczają. Oj, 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 dobra, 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 dobra. Ja już obrażeń w ogóle nie mam. To niedobrze. Muszę coś na obrażenia sobie kupić, bo coś mi tutaj... O kurde bele. Oj, to już ta fala już mnie chyba może pokonać. Albo dobra, już na farcie, to już na takim farcie kompletnym. Weźmiemy sobie te obrażenia. Szansa na unik. Znowu kolejną wieżyczkę. Weźmiemy sobie tą inżynierię. Wymiana tu, o jest to coś takiego tutaj. Kuszę zostawimy sobie, znaczy nie zostawimy, tylko niech sobie to tam leci. Mamy dwie wieżyczki leczenia, więc to może mi uratować nieraz moje 4 litery. Zazwyczaj tak było. Ale patrzcie, kolejne punkciki i cały czas biją sobie te poziomy. Więc to nie jest aż tak źle. Oj, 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 no tak, tak, źle, no. O. Okej. Dobra, no odblokowałem sobie postać. Więc co, no to by było na tyle w tym odcinku. No coś mi nie poszło teraz, tak szczerze powiem. To nie było zaplanowane nic. Szkoda. No ten róg mapy to taki troszeczkę zabójczy był dla mnie. Dobrze. To by było na tyle w tym odcinku. Ja się z wami żegnam. Z tej strony był Greg Stroyer. Na razie.